Dzień dobry. Chcielibyśmy zaprezentować, w jaki sposób zainstalować aplikację, która będzie obsługiwała etui Clear View kupione na naszej aukcji. W pierwszej kolejności należy włożyć telefon do etui. Następnie pobieramy program Always on AMOLED, wpisując w sklepie Always, w sklepie Play Always on Display. Tutaj mamy masę programów, które obsługują to etui. Natomiast my mamy sprawdzone Always on AMOLED, dlatego na tym programie będę prezentował, w jaki sposób używać tego etui. Klikamy zainstaluj, poczekamy chwileczkę, aż się pobierze ten program. Po zainstalowaniu należy go otworzyć i on poprosi o kilka pozwoleń, żeby sam program mógł sterować niektórymi funkcjami telefonu. Zainstalowany, tak jak powiedziałem, co najmniej 4 zezwolenia. Klikamy pierwsze, zezwalaj, przesuwamy, wracamy do programu, klikamy drugie, zezwalaj, pozwalamy, następne trzecie, zezwól i ostatnie czwarte. Tutaj Always on AMOLED, my mamy na pierwszym miejscu, zezwalamy, zezwalaj i wracamy do programu. Tak, wszystkie są gotowe, to co widać na ekranie. Klikamy strzałeczkę. Pyta się, czy może przesyłać informacje o błędach, więc w zależności od Państwa preferencji albo odmówić, albo akceptuj. My akceptujemy. To, co proponuję zawsze zrobić na początku, to ustawić jasność na maksa, żeby przy zamkniętej klapce, żeby jasność ekranu, jasność zegara była jak największa, żeby ten zegar był jak najbardziej widoczny. Ok, no i to generalnie ten program powinien już generalnie działać. Tak to wygląda.
Jeżeli chodzi o możliwości wyboru wzoru, czy też tapety, motywu tego wygaszacza, no to tutaj mamy dostosuj tarczę zegarową. Jest styl zegara, sposób wyświetlania daty, tło, wskaźniki baterii. Tutaj jest bardzo dużo możliwości ustawień. Niestety część z nich jest płatna. Wyłączanie reklam także jest płatne. Natomiast ta podstawowa funkcja, czyli wyświetlanie zegara akurat w tym telefonie pojawia się po jakiejś sekundzie. Ona jest bezpłatna i tak to wygląda. W przypadku tego etui można odbierać telefony. Nie jest to takie proste, natomiast można telefon odebrać, przeciągając palcem po samym etui. Zapraszam do kolejnych filmików. Dziękuję za uwagę.